Cześć kochani, witam Was w pierwszym odcinku nagrywanym w 2023 roku. Jest mi niezmiernie miło Was znowu powitać na tym kanale. Zaczynamy i dzisiaj zaczynamy od statystyk. Wiem, że sporo z Was lubi słuchać o statystykach, świadczy to nawet film z zeszłego roku, a ja też bardzo lubię te statystyki zapisywać. I to też nie jest tak, że ja te statystyki robię, żeby, wiecie, jakoś tak liczyć każdą jedną osobę, która przyjdzie, czy coś takiego, tylko ja tworzę te statystyki, żeby wiedzieć, jakie treści lubicie, żeby wiedzieć, co lubicie oglądać, ile książek przeczytałam, jaka była średnia ocena moja i tak dalej. Ja strasznie, strasznie to lubię. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy Wy również to robicie i czy zapisujecie coś takiego. Ja też co roku tworzę sobie taki a la bullet journal. W zeszłym roku miałam w tablecie, w tym roku chyba też, ale jeszcze nie jestem pewna do końca. Dajcie znać, czy chcielibyście odcinek może taki, w którym sobie byśmy stworzyli taki właśnie bullet journal, tym jakie książki przeczytałam, TBR-ami i tak dalej, i tak dalej. Nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Biorę sobie magiczny zeszycik, taki kalendarz, taki bardzo, bardzo wstępny on jest. Zaczynamy! Będzie ten film podzielony na dwie tury. Po pierwsze, będą to statystyki, czyli właśnie sobie troszeczkę, ja tutaj się przygotowałam, wszystko obliczyłam i tak dalej. I drugą częścią będą to wydarzenia, jakie były właśnie w 2022 roku. Jak sobie spisywałam, to naprawdę uważam, że rok 2022 był nie dość, że pełen zmian, bardzo pozytywnych, no to jeszcze naprawdę był straszliwie udany, jeżeli chodzi i o kanał, i moje życie, i pracę, ale to zaraz. Przechodzimy do statystyk. Pierwsze, co sobie tutaj zapisałam, to są statystyki z tego, ile przyszło Was na YouTubie i na Instagramie. I tak, zaczęliśmy rok, kiedy miałam 6220 subskrybentów, a kończymy, jak jest 10 850 osób. Czyli przez cały rok przyszło Was aż 4630 osób. Mega, mega dużo. Teraz będę cisnęła, żeby do końca roku było 15 tysięcy ludzi właśnie tutaj na YouTubie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to bardzo Cię zachęcam do tego, bo naprawdę staram się. A na Instagramie było Was 4076, a teraz jest 12 690, więc tutaj no ogromny skok, i czyli przybyło Was w ciągu całego roku 8614 osób.
Bardzo dużo, bardzo się cieszę. No i na Instagramie chciałabym te 20 tysięcy do końca roku osiągnąć. Zobaczymy, czy mi się uda. Mam nadzieję, że z Waszą pomocą osiągniemy to. Następnie na mój kanał książkowy, na ten, który teraz oglądacie, dodałam 111 filmów. To jest naprawdę bardzo dużo, bo wychodzi na to, że co 3 dni był film na kanale. I z tego też jestem bardzo, bardzo dumna. W 2021 roku dodawałam dosyć regularnie te treści, ale wydawało mi się, że one nie były aż tak często, że one były jakoś takie strasznie szachermacher. Jedno tam, drugie tam, trzecie jakoś też inaczej. Natomiast tutaj naprawdę starałam się w każdą środę i niedzielę te treści dodawać. Kiedyś Wam właśnie powiedziałam, że chciałabym, żeby filmy były w środy i w niedzielę. Natomiast teraz już jestem w trakcie rozmów na temat współpracy, na temat recenzji książek. Bardzo dużo wydawnictw chce, aby filmy sponsorowane właśnie, czyli recenzowane z danym tytułem, chcą, żeby był w dniu na przykład premiery. No a dzień premiery nie zawsze jest w środę albo w niedzielę. Dlatego też stwierdziłam, że chyba nie będziemy sobie robić takich sztywnych, wiecie, reguł środa, niedziela, ale chciałabym zrobić tak, że filmy, które nie są sponsorowane, nie są reading vlogami, nie są, wiecie, jakimiś takimi rzeczami, żeby one rzeczywiście pojawiały się w środę i w niedzielę. Oczywiście będzie tak, że czasami w tygodniu będziecie mieć 3 filmy, albo tylko 2, albo na przykład w jednym tygodniu będziecie mieć na przykład 2 filmy sponsorowane, a jeden nie. I nie chciałabym, żebyście odebrali to też jako to, że się sprzedałam i moje treści nie są ważne. Absolutnie nie. Pamiętajcie też, że żeby rozwijać ten kanał, żeby inwestować w niego, muszę mieć co inwestować. Więc jeżeli wydawnictwo czy jakaś firma zgłaszają się do mnie z propozycją współpracy, pamiętajcie, że ja naprawdę wszystko to researchuję. Są też sytuacje, gdzie ja sama piszę do wydawnictw z zapytaniem, słuchajcie, ten tytuł bardzo mnie zaintrygował, czy chcielibyście podjąć ze mną współpracę? Więc wszystkie współprace, które widzicie, one po pierwsze, od tego roku chciałabym, żebyście w opisie będzie taki specjalny, wiecie, siup, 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 gdzie będę po prostu zaznaczała Wam, czy film jest sponsorowany, czy nie jest sponsorowany. Ja też zawsze w filmach mówię to, że dziękuję za współpracę, że film powstał we współpracy, więc ja Wam o tym szczerze mówię. Natomiast chciałabym, żeby to było wszędzie to zaznaczone, żebyście Wy wiedzieli, ale też pamiętajcie właśnie, że te filmy, które będziecie widzieć, że one są sponsorowane, to one i tak zawsze będą miały moją szczerą opinię. One zawsze będą tylko i wyłącznie na podstawie szczerych moich przekonań. Więc tutaj Miejcie to też na uwadze, dlatego jeżeli na przykład właśnie będziecie mieć więcej filmów sponsorowanych w danym miesiącu, to żebyście też nie byli na mnie źli, bo ja naprawdę chciałabym bardzo, bardzo inwestować w ten kanał. Chciałabym mnóstwo rzeczy dla Was robić i dla siebie też. No a na przykład sobie ostatnio powiedziałam, że moim planem na 2023 jest wyjechanie do domu, do czytania. No słuchajcie, wyraziliście ogromną chęć, więc mnie też to zmotywowało, ale niestety doba w tym domku kosztuje 350 zł bez wyżywienia. I wiecie, no chciałabym to dla Was zrobić, ale żeby to zrobić, no to muszę zrobić współpracę, aby sobie to po prostu opłacić. Chyba wiecie, o co mi chodzi, tak? Więc chciałabym tutaj, że 111 było w zeszłym roku, ale tak właśnie chciałam słowem wstępu na 2023, że nie robimy sobie tych takich stałych rubryk, stałych dni, tylko po prostu zapraszam na mojego Instagrama, tam zawsze mówię kiedy, co, jak, odliczanie robię, więc tam na pewno będziecie poinformowani o tym wszystkim. Jeżeli chodzi o to, ile przeczytałam książek w 2022 roku, to przeczytałam aż 135. Z tego się naprawdę bardzo, bardzo cieszę i łącznie wyszło 47 167 stron. No i tutaj jestem, to jest mój rekord życiowy, słuchajcie. 135 książek nie przeczytałam w roku nigdy i to też wychodzi praktycznie książka co 2,75 dnia, więc to super, bardzo się z tego powodu cieszę. Najkrótszą książką, jaką przeczytałam, był to Kubuś i jego pan Kundery, a najdłuższą książką był to Harry Potter i Zakon Feniksa. Więc Kubuś i jego pan miał chyba tam niecałe 40 stron, a Zakon Feniksa miał ponad 900. Średnia moja ocena, uważam, że jest mega, mega wysoka, bo jest to aż 4,0. To jest bardzo, bardzo dużo bardzo duża ocena. Aż jestem w szoku, ale rzeczywiście muszę przyznać, że 2022 był rokiem dobrych książek. Jak nagrywałam dla Was film właśnie najlepsze książki 2022 roku, no to tych książek było ponad 30. Więc to też taki mój rekordzik, jeżeli chodzi o to, że te książki, no... Zrobiłam sobie tutaj nawet nowe, nowe książki, ale nie jestem w stanie tego niestety obliczyć. Ale wydaje mi się, że no w 2022 roku około 300 nowych książek przybyło. Ale może przemilczymy już to. I przechodzimy, słuchajcie, do drugiej części w styczniu.
W styczniu pracowałam jeszcze w starej pracy, nie byłam za bardzo zadowolona ze swojego życia. Pamiętam, na przełomie grudnia i stycznia miałam taką dosyć sporą załamkę, bo nie czułam po prostu się spełniona, wiecie, o co chodzi. Praca była spoko, ale to nie było coś, co chciałam robić całe życie. Chciałam bardziej w ten świat książkowy wejść, chciałam poznawać więcej ludzi. No i takim pierwszym znakiem, że warto czasami próbować i warto czasami wyjść ze swojej strefy komfortu, było to, że dostałam się do studia Tymbark. To było też tak, że ja po prostu pod koniec roku, tak jak Wam mówię, miałam słaby czas i chciałam zmienić coś w swoim życiu. Czułam się strasznie taka nijaka. I nagrałam nagranie, wysłałam i dostałam się właśnie do tego studia Tymbark i tam poznałam dużo osób. Było to coś naprawdę bardzo fajnego i ta przygoda skończyła się niestety w wakacje. W lutym chciałam zrobić nieudane wyzwanie czytelnicze, a mianowicie 100 stron dziennie. W tym roku, również w lutym, mam bardzo dużo wolnego czasu, ponieważ odchodzi mi całkowicie szkoła. Nie mam w żaden weekend szkoły. I stwierdziłam, że może fajnie by było, jakbyśmy ponowili to wyzwanie. Dajcie koniecznie mi znać, co o tym uważacie, czy chcielibyście, żeby takie wyzwanie znowu zrobić, czyli czy bylibyście zainteresowani, że rzeczywiście przez cały luty byśmy czytali. Tylko nie wiem, czy 100 stron dam radę. No może dam, ale nie wiem, musiałabym jeszcze to przemyśleć, ale zobaczymy jeszcze. Może zrobimy sobie tydzień, na przykład, że w tydzień przeczytać 3000 stron, czy coś takiego. Może bardziej krócej. W marcu. Marzec był dla mnie miesiącem absolutnie przełomowym. Marzec był miesiącem, który zmienił totalnie moje życie o 180 stopni. Zmieniło na plus oczywiście. I słuchajcie, w marcu zaczęłam pracować w wydawnictwie. Od 1 marca przyszłam do wydawnictwa w.a.b, a bardziej do grupy wydawniczej Foksal. I tam jestem do dzisiaj. Mam nadzieję, że jeszcze przez kilka ładnych lat tam zostanę, bo praca naprawdę bardzo mi się podoba i pracuję na stanowisku specjalistki od social mediów. Następnie przygarnęliśmy Phoebe, więc to też bardzo duża zmiana w naszym życiu, bo teraz nie wyobrażamy sobie bez niej życia. Dosłownie ona jest taka kochana. Jak macie zły dzień i wracacie po ciężkim dniu z pracy i wita Was taki piękny koteczek i możecie go sobie wziąć na ręce i przytulić, nie ma nic bardziej piękniejszego. Dlatego jeżeli zastanawiacie się nad tym, czy warto wziąć zwierzaka, ja uważam, że tak, bo to jest taki duży odciążnik psychiczny.
Ja czasami sobie po prostu siedzę i ją głaszczę. Dosłownie 10-15 minut sobie leżymy i się przytulamy, albo patrzę, jak ona sobie śpi, albo ją głaszczę, albo do niej gadam, albo jej się wyżalam. Następnie też w marcu byłam na poznańskich targach książki i to były moje pierwsze targi od strony wydawnictwa, bo też byłam tam właśnie jako na stoisku już i też byłam bardzo zadowolona, byłam bardzo szczęśliwa. Poznałam mnóstwo ludzi, zobaczyłam, jak to wygląda od kuchni. No do tej pory właśnie z niektórymi ludźmi utrzymuję kontakt w ogóle z tych wydarzeń, z targów. Jeżeli zastanawiacie się, czy warto jechać na targi, absolutnie tak. Poznacie tam tak dużo ludzi, coś niesamowitego. Ja uwielbiam jeździć na targi. Jak wiecie, w tym roku planuję pojechać na wszystkie targi książki, jakie są w całej Polsce, więc mam nadzieję, że mi się to uda. Wiadomo, zobaczymy jak ze szkołą, bo no jeżeli będę miała jakiś zjazd, że tak powiem, dupa blada, ale będę robiła wszystko, żeby być na jak największej ilości wydarzeń. I jeszcze byłam właśnie na warszawskich targach fantastyki. One też są w marcu. Mam nadzieję, że w tym roku też, bo one były bardzo ciekawe, bo tam było mnóstwo przebranych ludzi. Mnóstwo, nie pamiętam jak się nazywają, cosplaya, o właśnie. Mnóstwo cosplayów, można było tam najróżniejsze rzeczy kupić, poznać też bardzo dużo osób, więc naprawdę, naprawdę super. Kwiecień, przechodzimy do kwietnia i w kwietniu wymyśliłam dosłowny maraton czytelniczy. Wpadłam na ten pomysł oglądając filmy, że tam na podstawie telefonu, że ile siedziało się w telefonie godzin, tyle później trzeba czytać. U mnie niestety nigdy to nie zda egzaminu, bo pracuję głównie na telefonie, więc no musiałabym na przykład jak w pracy siedzę dosłownie ze 4-5 godzin na telefonie, no to musiałabym później tyle czytać, co nie jest po prostu możliwe, bo trzeba też żyć, jeść, funkcjonować. Więc wymyśliłam właśnie na tej podstawie ten maraton czytelniczy, że dosłownie wybieramy sobie dni i w ciągu tych 6 dni, czy tam 5 dni trzeba wygospodarować z zegarkiem w ręku 24 godziny na czytanie. Wiem, że te maratony bardzo Wam się podobają i możecie być pewni, że w 2023 roku również będą takie maratony się pojawiać. Pasują Wam te maratony z tego względu, że to nie jest, wiecie, jeden dzień, tylko jeżeli w jeden dzień pracujecie, to nie musicie się stresować, nie będzie Wam przykro, że nie bierzecie udziału, tylko dosłownie w przeciągu 4, 5, 6 dni, zależy jak tam sobie wybierzemy, to macie po prostu czas na to, żeby czytać. I w kwietniu również byłam na targach w Białymstoku. Tam również poznałam mnóstwo nowych ludzi, bo co targi, mam wrażenie, poznaję jeszcze więcej, jeszcze więcej osób, coraz więcej wydawnictw, bo wiecie, na różnych targach różne wydawnictwa są, na niektórych są, na niektórych ich nie ma.
W maju, słuchajcie, w maju był nasz słynny trip z dziewczynami po 3 krajach, spałyśmy w samochodzie. To była moja też taka, to było mega duże przeżycie w moim życiu, bo nigdy czegoś takiego nie zrobiłam. Mam nadzieję, że w tym roku również coś podobnego uda nam się zrobić. A jeżeli chociaż nie samochodem, to w ogóle jakiś wyjazd we trzy sobie urządzimy. W maju było maili, czyli przez majówkę codziennie były filmy, tam chyba przez 5 czy 6 dni. I w tym roku również planuję maili zrobić przez majóweczkę. A jeżeli nie maili, to maraton. No i oczywiście w maju warszawskie targi książki, jedne z największych targów. Co prawda pogoda była absolutnie paskudna, ale było Was mnóstwo. Świetnie wspominam te targi. Dalej, słuchajcie, czerwiec. Festiwal książki w Opolu. Tam też byłam właśnie na targach, było wspaniale. W ogóle Opole piękne miasto, nie sądziłam, że jest takie ładne. I w tym roku też bardzo chciałabym do Opola pojechać, ponieważ pisaliście mi, że bardzo dużo rzeczy w Opolu można zwiedzić. I to też chciałabym, słuchajcie, wykorzystać. I właśnie w tym roku też chciałabym, jeżdżąc na te targi, chciałabym wieczory spędzać po prostu na zwiedzaniu miasta, na jakieś zabytki, jakieś muzea. Ja uwielbiam chodzić po muzeach, więc może znajdę sobie jakiegoś towarzysza na targach, który również będzie chciał ze mną jeździć, w sensie na danych targach, albo towarzyszkę, i będziemy sobie po prostu zwiedzać dane miasto. Lipiec. Wyjechaliśmy w góry. Wyjechałam z Zuzką, Nikolą i Łukaszem oraz panem Danielem. Pojechaliśmy w góry, też wspaniały wyjazd. Bardzo mi się podobał i również mam nadzieję, że w tym roku pojedziemy znowu pod namioty, bo właśnie pod namiotami byliśmy. Co nałaziliśmy się, co się nadotlenialiśmy, to nasze naprawdę wspaniały był to wyjazd. Sierpień. W sierpniu też dużo, bo tak, literacki Sopot, byliśmy w Sopocie. Co prawda duchota była absolutnie tragiczna, też to były namioty, więc no naprawdę bardzo było ciężko. Dalej byliśmy z Zuzką i z moim Mateuszem na festiwalu SBM-u. Też było naprawdę bardzo, bardzo fajnie i w tym roku ja też planuję na ten festiwal iść. No i w sierpniu wybiło 10 tysięcy na Instagramie, co również bardzo, bardzo mnie cieszy. Wrzesień. Pierwsze nasze wakacje z Mateuszem za granicą, wspólne i to był Londyn. Pojechaliśmy do Londynu na 5 dni, było absolutnie fenomenalnie, wspaniale.
Zwiedziliśmy mnóstwo miejsc, wydaliśmy kupę kasy, ale naprawdę było warto. No i spełnienie mojego marzenia z dzieciństwa, a mianowicie pojechaliśmy do Warner Bros. Studio, czyli do tego całego studia największego na świecie Harry'ego Pottera. Było fenomenalnie, spróbowałam piwka, naprawdę, naprawdę spełnienie moich marzeń, więc super. W październiku targi książki w Krakowie również bardzo, bardzo było ciężkie, było mnóstwo ludzi, było strasznie duszno. No i też właśnie w październiku był w przedsprzedaż za książkownik, co też mnie bardzo cieszyło, no bo taki, wiecie, produkt mojej przyjaciółki, więc to jest coś też, z czego jestem bardzo dumna z niej, że dała radę, że udało jej się i że w ogóle stworzyła coś tak pięknego. I słuchajcie, w listopadzie mój patronat. Pierwszy mój patronat to były Tunele. Naprawdę się bardzo z tego powodu cieszę, że to jest mój pierwszy patronat, bo to jest takie moje dzieciństwo trochę i fajnie jest to, że to nie jest jakaś nowa książka, coś, tylko to jest naprawdę patronat z sentymentem. Już mogę Wam zdradzić, że w tym roku będę miała parę patronatów, nad którymi naprawdę bardzo się cieszę, bo są to książki absolutnie fenomenalne. Książki, które bardzo dobrze mi się kojarzą, które bardzo dobrze mi się czytało i które zawsze będę Wam polecała, więc tutaj mogę Wam powiedzieć, że kolejne patronaty przede mną w tym roku. No i oczywiście 10 tysięcy na YouTubie również wybiło. Z tych 10 tysięcy na YouTubie cieszę się troszeczkę bardziej niż na Instagramie, z tego względu, że ja YouTube'a traktuję jako trochę na pierwszym miejscu. Bardziej stresuję się tym, że na przykład nie dodałam jakiegoś filmu i bardziej wolę tworzyć filmy właśnie na YouTube'a niż robić zdjęcia na Instagram. Więc te 10 tysięcy było takim moim, wiecie, czymś fenomenalnym, czymś, co bardzo mnie ucieszyło i byłam bardzo z tego powodu szczęśliwa. No i tak jak mówię, właśnie chciałabym do końca tego 2023 roku dobić do 15 tysięcy, bo też bardzo będzie mnie to i cieszyło. No naprawdę będzie super wtedy. No i w grudniu, słuchajcie, Bookmas. Bookmas pochłonął cały mój grudzień, dosłownie zżarł mnie bardzo. Pojawiło się 24 filmy, pojawiły się absolutnie różne filmy, pojawiły się filmy z gośćmi, pojawiły się... No, wydaje mi się, że ten Bookmas był naprawdę bardzo różnorodny, bo chciałam zrobić po prostu coś dla każdego, dosłownie dla każdego chciałam coś zrobić, żeby każdy miał z tego jakąś pociechę. Także słuchajcie, tak prezentuje się mój rok 2022. Jestem z niego absolutnie bardzo zadowolona. Nie sądziłam, że tak się potoczy. Tak jak widzicie, marzec był przełomowy i mam nadzieję, że 2023 rok może nie będzie aż tak przełomowy, no bo wiecie, zmiana pracy, a ta praca spowodowała Mnóstwo innych rzeczy książkowych dookoła, ale mam nadzieję, że rok 2023 dla mnie również będzie dosyć przychylny, będzie pełen wyjazdów, będzie pełen poznawania nowych ludzi. Ja będę się jeszcze bardziej starała, żeby jak najwięcej Wam relacjonować różnych rzeczy. Mam nadzieję, że spędzimy fajnie parę akcji razem, które razem stworzymy. Koniecznie, jeżeli macie jakieś pomysły na jakieś szalone filmy, to dajcie znać w komentarzu. Ja często mam tak, że ten film i ten film nie do końca oddzielnie, ale jak się połączy, to wtedy może coś fajnego wyjść, także twórzmy ten kanał razem, ciśnijmy mocno, bo nie będzie otwierania paczki na sam koniec po Bookmasie, bo to jest pierwszy mój nagrywany film stacjonarnie po Bookmasie, więc trochę inaczej. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Widzimy się już niedługo na kanale. Śledźcie. Ja na moim Instagramie karateusz.books będę Was regularnie informowała, którego dnia będzie film. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!